W D G S Diagnostics po raz kolejny mieliśmy okazję gościć studentów, e, na letnie praktyki. Przez okres trzech miesięcy mieli okazję nauczyć się czegoś nowego, połączyć swoją wiedzę zdobytą na studiach z praktyką. To doskonała okazja też, żeby poczuć naszą kulturę organizacyjną i to, kim naprawdę jesteśmy.
Była jedna z najlepszych moich decyzji naprawdę dotychczas w życiu, że mogłam tu być, że mogłam to wszystko poczuć, ten taki skandynawski też powiew. I bardzo, ale to bardzo Wam dziękuję. I z bólem serca odchodzę stąd, ale mam nadzieję, że jeszcze się nie żegnamy.
Praktyki mi się bardzo podobały. Miałem możliwość zobaczenia, jak działa tak wielka organizacja, firma produkcyjna. Mogłem uczestniczyć i zobaczyć na własne oczy, jak tworzony jest produkt od zera aż po finalną, już spakowaną wysyłkę.
Mógłbym bardzo długo opowiadać o tym, ile rzeczy mi się podobało, bo było ich naprawdę bardzo dużo, ale z tych najbardziej pamiętliwych to na pewno atmosfera, podejście chłopaków do mnie, obowiązki, jakie mi zlecali, to, że byłem w stanie zostawić po sobie ślad. Tak samo przedłużyłem umowę jeszcze o kolejny miesiąc, bo aż tak bardzo mi się podobało.
Zdobyte doświadczenie na pewno pomoże im, e, lepiej poradzić sobie na studiach, a także w przyszłości w karierze zawodowej. Życzymy powodzenia i do zobaczenia.